Panie starosto, wrócił pan z Warszawy i zdaje się, że mamy wieści na temat WOT-u w Kędzierzynie-Koźlu.
Tak, byliśmy wspólnie z panem posłem Masełką u pana wiceministra Obrony Narodowej, pana Tomczyka, który po, po tym jak przedstawiliśmy mu argumenty nasze związane z no, WOT-em, dlaczego miałby być akurat WOT w Kędzierzynie-Koźlu, no, uznał, że te argumenty są wystarczające. Zresztą tak szczerze mówiąc, to on już też wiedział o tym Kędzierzynie, bo myśmy też już wcześniej pisali, sygnalizowany ten temat, także podjął decyzję, tak nam kazał też przekazać, pozwolił przekazać, że, że na pewno i w Kędzierzynie, i w Nysie będą te pododdziały jednostek wotowskich.
No właśnie, tutaj rozumiem, kluczem jest to słowo pododdziały. To będzie batalion, czy to będą kompanie? Jak to będzie wyglądało?
Z naszego punktu widzenia to nie ma większego znaczenia, jeżeli chodzi o samo słowo pododdział, to ono jest od drużyny po batalion, więc tutaj to zostawiamy w gestii wojskowych. Czy to będzie kompania, czy batalion, czy dwie kompanie, to naprawdę jest sprawa drugorzędna. Ważne, żeby te jednostki się znalazły w naszym mieście, w naszym powiecie.
I gdzie one będą stacjonować? I gdzie będzie ta siedziba?
Myśmy zaproponowali lokalizację przy zespole szkół numer trzy. To obecnie to są budynki, które też są użytkowane przez zespół szkół numer trzy. Tam już rozmawialiśmy z dyrektorem, sprawdzaliśmy. Wiemy, że jest wystarczająco dużo miejsca, żeby pomieścić i szkołę, i jednostki te wotowskie, a łączy to te i jednostki, i szkołę właśnie ta, ci uczniowie, którzy w liczbie ponad dwustu są w dziewięć, dziewięciu klasach mundurowych, także to chcielibyśmy też, żeby wybrzmiało i żeby mogło stanowić taką platformę do no, takiej reklamy, propagowania idei WOT-u. Że są młodzi ludzie, którzy już teraz są, którzy uczą się w tej szkole, już są członkami WOT-u, a z drugiej strony ci młodsi, jeszcze niepełnoletni, żeby mogli bezpośrednio korzystać z tej obecności WOT-u, chociażby wspólnie ćwicząc z tymi żołnierzami.